Szczęść Boże. Wiosna w Strasburgu. Precz z Zielonym Ładem, niech żyje dwutlenek węgla. Szanowni Państwo, jak widać, tego dwutlenku węgla jeszcze nie zdążyli tutaj w Eurokołchozie wytrzebić, nie zdążyli go wyłapać i wpompować do szybów zamykanych kopalni. I, I mam nadzieję, że to się nigdy nie uda. Ja wiem, że to się nigdy nie uda, dlatego że to jest projekt rzecz jasna poroniony i nawet w praktyce odstępuje już od niego zachodnia Europa. Niemcy mają rekordowe u siebie wydobycie węgla kamiennego. Zamknęli właśnie na Morzu Północnym wielką, jak to się nazywa, farmę wiatrową, czyli wiatraki do mielenia ptaków gdzieś tam na szelfie wystawione. No, a u nas cała naprzód. Kapłani, prorocy pomniejsi, prorocy więksi, quasi fałszywej religii globalnego ocieplenia. Oni dalej powtarzają te same brednie, powtarzają tę samą mantrę klimatyzmu, wiatraki do mielenia ptaków i inne alternatywne, odnawialne źródła zasilania, a ostatnia, ostatnia kopalnia ma być w Polsce zamknięta do połowy dwudziestego pierwszego stulecia. Z mojej strony deklaracja. Deklaracja i jednocześnie istotny punkt mojego programu, mojej kandydatury i, jeśli taka będzie Państwa wola, mojej prezydentury. Ta deklaracja jest krótka i zwięzła. Wracamy do węgla. Wracamy do węgla, bo Polska na węglu leży, węglem stoi i my leżymy, jeżeli dopuścimy do tego, żeby górnictwo węgla kamiennego i brunatnego zostało u nas ostatecznie zlikwidowane. Ja do tego nie dopuszczę. Kopać, wiercić, wydobywać, palić, kopcić na potęgę, niech się interes kręci. Szanowni Państwo, nie dajmy sobie wmówić tego, czego nie da sobie wmówić dziecko w szkole podstawowej, któremu coś tam się obiło uszy, właśnie proces fotosyntezy. Tu akurat za mną zielonych listków nie widać tyle, ile ich jest dookoła, ale są różowe płatki na tych drzewach, które tak pięknie wybuchły, tak pięknie rozkwitły. Opodal forsycje na żółto, także i u nas w kraju wiosna w rozkwicie. Szanowni Państwo, nie byłoby tego wszystkiego bez dwutlenku węgla, więc zero emisyjność, dekarbonizacja. Odetchnijmy z ulgą, to po prostu brednie. Klimatyzm, bajka o antropogenezie zmian klimatycznych, czyli o rzekomym wpływie żarówki wkręcanej do lampki na nocnym stoliku na zmiany klimatyczne, to po prostu brednie. To marksizm, leninizm, łysenkizm, tyle że na zielono i na tęczowo z dodatkiem paktu migracyjnego i wojny ze wszystkimi dookoła. Ja tę politykę odrzucam i chciałbym ją odrzucać na najwyższym szczeblu, centralnie z państwa woli, jeżeli zdecydujecie, że chcemy razem odzyskać niepodległość, do czego okazja nadarza się osiemnastego maja. osiemnastego maja wiosna będzie w Polsce jeszcze piękniejsza, jeszcze bujniej nam zdąży rozkwitnąć i dlatego błagam litości, dość już bredni klimatyzmu, dość urojonych celów klimatycznych, zeroemisyjności, dekarbonizacji i temu podobnych. Powtórzę, Niemcy, Niemcy już zorientowali się, że tego harakiri zielonoładowego, tej autodestrukcji własnego przemysłu nie wytrzymają, więc u siebie kopią na potęgę, węgiel czarny wydobywają, a do nas chcą reeksportować i Zielony Ład, i pakt migracyjny, i nas chcą ostatecznie zaorać, posyłając na nie naszą wojnę. Temu trzeba się sprzeciwić i właśnie okoliczności przyrody tak piękne tutaj w Strasburgu i, i tam nad Odrą, Wisłą i Bugiem, szanowni państwo, jest czego bronić i jest przed czym się bronić. Jest w Polsce tyle jeszcze do stracenia i tyle do zyskania. Bardzo proszę, w gruncie rzeczy dobrą jest okolicznością to, że ten eurokołchozowy ład zielony, że te wszystkie eurokołchozowe brednie są w tak jaskrawej sprzeczności z empirią przyrodniczą, fizyczną, no i że nie wytrzymują, nie wytrzymują konfrontacji z prostym rachunkiem matematycznym, logicznym. Tutaj nie trzeba mieć doktoratu ani z ekonomii, ani z matematyki wyższej, ani z fizyki kwantowej, żeby to po prostu odrzucić. A ludzie, którzy za obce pieniądze zarabiają na krzewieniu tych bredni, zarobili całkiem nieźle na straszeniu ludzi globalnym ociepleniem, skorumpowali siebie i dali innych skorumpować po to, żeby uzyskać bierność, bierne przyzwolenie na dewastację Polski przez te fałszywe doktryny, Ci ludzie powinni rzeczywiście znaleźć się pod nadzorem służb naszych trzyliterowych i powinni zeznawać na tę okoliczność przed prokuratorami, sędziami, kto ile się dorobił na wiatrakach do mielenia ptaków i na teoriach, które za tym stoją. Wiecie Państwo, że w ramach dekarbonizacji za chwilę będą już płacić specjalny narzut, specjalne podatki eurokołchozowe gospodarstwa, które ogrzewają się węglem, gazem. Wiecie Państwo, mam nadzieję, kto nie wie, niech się dowie, że za następnych parę lat w ogóle piece gazowe staną się nielegalne. No i przypomnijcie sobie, jak niewiele lat temu zachęcano was do tego, żebyście się w taki piec przezbroili, wyposażyli, żebyście wyrzucili te stare, te jak to pogardliwie nazywano, kopciuchy, że trzeba zdemontować, wyrzucić, a w to miejsce zainstalować piece gazowe, bo to przypominam sobie taką nawet kampanię społeczną, że to czysta, panie, energia. Otóż dzisiaj ta czysta energia jest nielegalna. U nas w Polsce sukcesywnie, sukcesywnie wyjmowana spod prawa, a w tym samym czasie Francuzi sprowadzają gazu skroplonego coraz więcej rok do roku, owszem, z Rosji. Nikt Francji, w której ja w tej chwili się znajduję, bo Strasburg przecież po pewnych, pewnym kontredansie prusko-francuskim w dziewiętnastym wieku, ostatecznie w dwudziestym wrócił do Francji. Otóż nikt Francji z Europy nie wypisuje z tego powodu, że cichcem, chyłkiem, no może nie całkiem jeszcze wraca do normalności, ale nie pozwala się zepchnąć na tę ścieżkę, tę drogę bez odwrotu w nienormalność. Jeszcze raz wznoszę hasło: precz z Zielonym Ładem, niech żyje dwutlenek węgla i za mojej kadencji, szanowni państwo, po prostu wracamy do węgla. Węgiel czarny u nas obłożony narzutem blisko sześćdziesięcioprocentowym, węgiel brunatny narzutem blisko siedemdziesięcioprocentowym. Narzućcie taki haracz na dowolne dobro, dowolny produkt, dowolną usługę i nic nie będzie się opłacać. Otóż właśnie w ramach Zielonego Ładu nic nie opłaca się i opłacać się nie będzie, dopóki do węgla nie wrócimy. Koszt wystawienia wiatraka do mielenia ptaków czy farmy fotowoltaicznej dalece przekracza perspektywiczne, przy najbardziej optymistycznych prognozach wyliczane zyski z takich instalacji. A więc to się po prostu nie kalkuluje. To, co się kalkuluje, to kopalnie i elektrownie węglowe. No i w Polsce nie powinno być co do tego żadnych wątpliwości. To są nasze bogactwa podstawowe, to są nasze skarby, nie pozwólmy ich zasypać. A ludzi, którzy zasypali szyby kopalni Krupiński, kopalni Makoszowy, którzy zdewastowali elektrownię Ostrołęka i inne, i inne wielkie inwestycje. Ci ludzie, mam nadzieję, staną przed sądami i będziemy ich rozsadzali po więzieniach, podczas kiedy wiosna dla Polski wróci i pięknie rozkwitnie. Pod warunkiem, że Zielony Ład zostanie ostatecznie odrzucony. Dziękuję za uwagę.